Cześć wszystkim. Teraz będzie kolejny fragment z Ewangelii Świętego Mateusza z Biblii Tysiąclecia. A tu mamy tak. Słyszeliście, że powiedziano nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto by pożądliwie patrzył na kobietę, już w swoim sercu dopuścił się z nią cudzołóstwa. Jeżeli więc prawe oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem dla ciebie, jeżeli zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. Jeżeli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też, jeżeli ktoś chce oddalić swoją żonę, niech da jej list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę, poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo. A kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa. E, to jest, to jest też taki fajny, fajny fragment, gdzie Jezus interpretuje mm, to kolejne przykazanie, czyli nie cudzołóż. Jezus mówi, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już w sercu dopuścił się cudzołóstwa. No i tutaj mówi o tym odrzuceniu, o wyłupaniu oka, odrzuceniu oka. No, wiecie, jakbyśmy tak podchodzili do tego literalnie w tej, akurat w tej sprawie, no to byś wszyscy mężczyźni byli ślepi, prawda? No, więc myślę, że no i, pe- i pewnie też bez rąk. <laughs> więc, więc ja bym tego chyba nie, literalnie nie traktował. Jest to pewna przenoś, jest to pewna przenośnia. Yy, natomiast natomiast pokazuje, jakie jest podejście, jakie jest podejście do grzechu Jezusa. A, a za tym, co za tym idzie, no też Boga Ojca, tak? Jak, jak Bóg patrzy na grzech. Jezus nas tego tutaj naucza, tak? Jak Bóg patrzy na grzech. Bóg nie znosi yy, grzechu i dla niego jakby... Ale no właśnie, dlaczego? No dlatego, że on widzi już konsekwencje. Znaczy ja mam takie, ja mam tutaj takie zawsze przemyślenie w ty, przy tym fragmencie, że on widzi konsekwencje naszych grzechów. Dlatego on mówi, dlatego tutaj Jezus mówi, że kto by pożądliwie patrzył na kobietę, już, w swo- już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. A więc patrzysz na kobietę, pożądasz jej, ty już się dopuszczasz w środku cudzołóstwa, co już jest grzechem dla, w oczach Boga.
Dlaczego? No bo jakby dalszą konsekwencją też tego twojego grzechu jest to, że w końcu, czyli tego porząd- tej pożądliwości twojej, tego pożądliwego spoglądania na tą kobietę, jest jakby kolejnym krokiem, kolejnym etapem rozwoju tego grzechu jest dopuszczenie się z nią tego cudzołóstwa już fizycznie. A za tym idzie, idą kolejne konsekwencje, tak? Wkurzony mąż, kłótnie, tam, prawda, wojny różne między tymi ludźmi, tak? Finalnie być może jakieś rękoczyny, może jakieś, prawda, czasami giną ludzie z tego powodu. No i po prostu grzech prowadzi do śmierci, tak? Grzech prowadzi do... wydaje takie właśnie owoce, dlatego Bóg jakby już widzi, już w momencie, kiedy my spoglądamy pożądliwie, to On już widzi często ten, ja mam takie wrażenie, że jakby jako no, taki byt absolutny, to On jakby widzi już w momencie, kiedy u nas się pewien rodzi pewien, takie, taka chęć do grzechu, takie poczucie i, i coś grzesznego jakby zaczynamy, to, to, to w nas kiełkuje, to On już widzi śmierć. On już widzi śmierć, on już widzi ten efekt końcowy grzechu. I dlatego tak stara się, tak, tak surowo tutaj jest to opisane, no, że już lepiej jest ci wyłupać o, o, oko, niż żeby było ci ono powodem do grzechu, tak? Czyli lepiej jest, znaczy chodzi tutaj o pewną taką zapobiegliwość, tak? O takie, o taki wstręt do grzechu, tak? O to, żebyśmy my rozumieli, że konsekwencją grzechu jest śmierć. I no, jakby konsekwencją grzechu jest, jest ryzyko tego, że nie, nie wejdziemy do życia wiecznego, tak? Dlatego lepiej by nam było już wejść bez oka czy bez ręki, niż nie wejść wcale. To ja, ja bym to w ten sposób interpretował. Po prostu dla Boga grzech jakby już, znaczy w moim odczuciu, ja nie wiem oczywiście jak to jest, jak to Bóg widzi, ale ja, ja to tak ten fragment czytając, to tak, tak trochę sobie to wyobrażam, że Bóg widząc tą naszą iskrę, która się zapaliła, gdzieś tam pierwszy objaw, który jeszcze sam w sobie może grzechem w istocie nie jest, ale znaczy już jest, ale to jeszcze nie jest, człowiek by jeszcze tego nie określił jako grzech, bo to dopiero w nas kiełkuje, ale Bóg już widzi konsekwencje tego naszego działania.
Dlatego lepiej nam czasami odciąć się od tego świata w sposób taki radykalny podejść do niektórych rzeczy, niż pielęgnować sobie ten grzech w jakiś sposób, tak? No mam nadzieję, że, że to rozumiecie, o co mi chodzi, no i że no, nie przyczynię się do okaleczenia żadnej osoby <laughs> przez interpretację swoją tego. Bo myślę, że to nie, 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 nie chodzi tak wprost o to, żeby sobie coś tam wyrywać. Chociaż, no jeżeli ktoś nie potrafi sobie zupełnie ze sobą poradzić, no to nie wiem. <laughs> Żartuję. Oczywiście w duchu, w duchu walczymy. W duchu walczymy z, z, z grzechem. I chodzi, chodzi o to, żeby tego grzechu po prostu nie wpuszczać do siebie. Tak? No, mam nadzieję, że to jest, że to jest w miarę jasne. Niech Bóg będzie z wami, niech wam błogosławi dzisiaj i wszystkiego dobrego w imię Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się.